Wszystkim na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na porzuconej stacji benzynowej. Opuszczonej gdzieś w ubiegłym roku, tylko na szczęście nie zniszczona jeszcze przez chuliganów. Tutaj był, tutaj był bar, który nigdy nie został otwarty. Nigdy. No ej, zobaczymy, co tam jest w środku. Nie wiem, czy to był bar, czy... O, cześć, widzicie mnie. Co tam było? A, tylko kupa śmieci. A, tu była w, tak w ogóle kasa, wow. Tam jakieś zdjęcie. A tutaj mamy wejście do sklepu stacji benzynowej. Uwaga, w kasie... M. Dobra, co tu jest? No nie. Dobra, tutaj mamy takie coś. No puste półki i tyle. Niestety tu do środka się nie da wejść. Nawet, o, nawet ten karteczkę z napisem stacja nieczynna. Tutaj mamy zabezpieczone dystrybutory. Jeden, drugi. Ale już ten nie jest zabezpieczony. Super. O, proszę. O, tutaj był chyba ekranik. Nie wiem, dlaczego on. Tutaj mamy stację od drugiej strony. Tutaj chyba było jakieś wejście. A tutaj okna pozasłaniane i tyle. O, tam jest jakiś znak. Zobaczymy jaki. A, zakaz wjazdu. Tutaj mamy W C i napis toaleta nieczynna.
Widzowie, no i jak widzicie, tutaj się zaczyna pojawiać dużo więcej śmieci. O, proszę. I tutaj piękny oset, gdzie stawały kiedyś samochody, żeby zatankować. Widzowie, no jedyne, co tu je jeszcze działa, to jest stacja do ładowania samochodów elektrycznych. Widzowie, no to to wszystko na ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o komentarzu, łapce w górę, e, subskrypcji i cześć.